Łukaszenko się boi, że sytuacja, która się wydarzyła w Biełgorodzie, te ataki ukraińskie coraz częstsze na terytorium Rosji mogą się wydarzyć też na Białorusi?
On bardzo się boi kontrofensywy ukraińskiej, dlatego dzisiaj leci do Putina, dziś będzie miał spotkanie z nim, dlatego nie chce ostatnio przekazywać amunicji, broni, rakiet dla Rosji, dlatego że policzył, ile zostało jemu w sytuacji, jeżeli stanie się taka sytuacja, że po kontrofensywie ukraińskiej no może wojna być na terytorium Białorusi.
Mhm. Tak.
Oczywiście tego nie chcę, na pewno mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. A to nie będzie miał wystarczającej siły, środków, amunicji, żeby prowadzić taką wojnę. No, my teoretycznie o tym możemy tylko spekulować, bo jeszcze raz, nikt nie chce żadnej wojny na terytorium Białorusi, ale mamy Pułk Kalinowskiego.
Tak.
Pułk Kalinowskiego, w którym są bohaterowie białoruscy i oni cały czas publicznie mówią, że przyjdą wyzwolić Białoruś.
To jest ten pułk, który, dodajmy, walczy po stronie Ukraińców przeciwko Rosji w Ukrainie, ale jest złożony z obywateli Białorusi, z Białorusinów po prostu.
Tak. Największa grupa obcokrajowców walcząca po stronie Ukrainy to są Białorusini. To nie tylko Pułk Kalinowskiego, a kilka innych oddziałów w siłach zbrojnych Ukrainy.
Mhm.
Niestety ostatnich pięciorga zginęło w Bachmucie. Niestety.
Proszę nam powiedzieć, jak pan rozumie to, co Łukaszenko robi w jego zachowanie wobec Putina i wobec Rosji i jego wsparcie dla wojny w Ukrainie? No bo z jednej strony wiemy o tym, że rosyjska armia używa baz w Białorusi, tak? Latają rakiety nad Ukrainę z Białorusi, latają samoloty rosyjskie z Białorusi. Z drugiej strony no białoruska armia na szczęście nie wzięła przynajmniej oficjalnie udziału w tej pierwszej fazie wojny w lutym zeszłego roku.
Tak.
O co Łukaszence chodzi? Co on próbuje zrobić?
Ale mówię jako prawnik. Pierwsze, on udostępnił terytorium Białorusi dla agresji przeciwko Ukrainie. I w związku z tym, że 70 tysięcy żołnierzy rosyjskich weszło przez granicę białoruską w stronę Kijowa, to był bardzo mocny cios w obronę Ukrainy.
Mhm.
Popełnił przestępstwo, akt agresji. Oczywiście uzgodnił to wszystko z Putinem jeszcze przed wojną. Oglądaliśmy, ile razy był w Soczi, w Moskwie, w Sankt Petersburgu, siedzieli godzinami, nocami, uzgodniali to wszystko, także to jest wspólna wojna prowadzona przez Łukaszenkę i Putina.
Tak.
To pierwsze. Drugie, często pyta się, w jaki sposób można zakończyć tą wojnę, w jaki sposób przyspieszyć, żeby był sukces Ukrainy. To ja odpowiem w ten sposób, może niestandardowo, ale o tym moim zdaniem nikt nie myśli. Najmocniejsze sankcje, które mogą być wprowadzone w stosunku do Rosji, to jest likwidacja reżimu Łukaszenki. To jest proeuropejska Białoruś, europejska Białoruś. Bo jeżeli dziś w Mińsku byłby rząd demokratyczny, europejski, czy moglibyśmy wyobrazić Takie bardzo straszne skutki tej wojny związane z tym, że Łukaszenka otworzył granicę.
Mhm.
I to, że teraz Łukaszenka nie jest pod uwagą Zachodu, to jest ogromny strategiczny błąd. Nie ma nikt strategii, co robić z Łukaszenką, za wyjątkiem jednego kraju. I ten kraj się nazywa Federacja Rosyjska, bo oni wiedzą, co robić z Łukaszenką. Jeżeli ktoś myśli, o, no nie będziemy naciskać na Łukaszenkę, bo będzie bliższy do Rosji. I to też jest nieprawda, to jest fałszywa teza. Do tej pory Putin nie zabrał całą Białoruś, nie zgarnął, dlatego że jeszcze tego nie chce. Kiedy będzie chciał, to to zrobi. I tu Łukaszenki rola jest zerowa. I to trzeba też zrozumieć.
Ale to widzieliśmy wszystko, co się działo w Białorusi w 2020 roku. Po wyborach prezydenckich tysiące ludzi wyszło na ulicę.
No, setki milionów. Milion faktycznie.
Łukaszenko użył wszelkiej siły. No to było nieprawdopodobne zupełnie, że w środku Europy w 2020 roku się może coś takiego zdarzyć. Użył wszelkiej siły, żeby to zdławić. Co pana zdaniem Zachód mógłby zrobić więcej? Co mielibyśmy? Wiem, że są na przykład takie pomysły, żeby panią Cichanowską uznać oficjalnie za urzędującego prezydenta Ukrainy.
Białorusi.
Przepraszam, Białorusi oczywiście. Za urzędującego prezydenta Białorusi i nawiązać z nią oficjalnie kontakty dyplomatyczne i zerwać kontakty dyplomatyczne z Łukaszenką. Czy pana zdaniem to jest rozwiązanie? Co mamy więcej zrobić?
Według mojej oceny oczywiście Zachód ma te instrumenty, które nie wykorzystuje co do wsparcia demokratycznych sił białoruskich. Może mamy zawyżone oczekiwania, ale moim zdaniem raczej Zachód ma zaniżone żądania do wykorzystania z tych instrumentów. Uznania Cichanowskiej, uznania gabinetu przejściowego jako rządu Białorusi. Ale wtedy, w tamtej sytuacji, kiedy byłem już w Polsce, 2 września rozmawiałem z siedmiu ministrami spraw zagranicznych Unii Europejskiej. I oni mówili, no nie wprowadzamy sankcji w stosunku do Łukaszenki, to może się da dogadać. I to jest tak wygląda, że w przeciągu tych 30 lat rządów Łukaszenki wszyscy myślą, że ten film można obejrzeć kolejny raz. I kolejnym razem popełniają te same błędy. Mocne sankcje, uderzające sankcje, tylko sankcje doprowadzające do szoku gospodarczego, w te ukaranie przestępców. Dlaczego do tej pory mamy strategię, co robić na przykład z Rosją? Zachód ma pierwsze, to znaczy, żeby nie miała Rosja armii, która dalej mogłaby walczyć przeciwko Ukrainie i to w sposób militarny. Drugie, ograniczyć finanse Rosji, żeby nie mogła finansować wojnę. Trzecie, to jest odpowiedzialność karna.
Kryminalna Putina i jego wspólników. Jaka strategia w stosunku do Białorusi? W stosunku do Łukaszenki Unia nie wprowadza sankcji w ostatnim roku. Żadnych sankcji nie zostało wprowadzone. Pierwsze. Drugie, on ma finanse.
Znaczy po wybuchu wojny, po inwazji zostały wprowadzone.
Parę razy, no tam, ale już rok, nie ma nowych, następne. On dalej trenuje armię swoją i trenuje armię rosyjską. I trzecie, ktoś mówi o odpowiedzialności Łukaszenki? Nikt. Czy można prowadzić jednocześnie jedną strategię w stosunku Rosji, a drugą w stosunku Łukaszenki, kiedy mamy tak naprawdę ten wspólny związek Białorusi i Rosji? Na dzień dzisiejszy największym zagrożeniem dla niepodległości Białorusi właśnie jest reżim Łukaszenki, dlatego że naród białoruski może być tylko instrumentem, tym podstawowym elementem, który może zachować niezależność i niepodległość naszego kraju. Łukaszenka robi wszystko, żeby wciągnąć Białoruś w objęcie Rosji. I powiedziałem, że bo Putin chciał co? W sposób militarny okupować Ukrainę, ale w sposób niemilitarny, ewolucyjny, ale przyspieszony okupować i włączyć Białoruś do Rosji. I ten scenariusz realizuje. Chciał zjeść główne danie Ukrainą, nie udało się, dostał w zęby. Teraz chce na śniadanek zjeść deser. I ten deser on zje. I będzie deserem Białoruś. I strategia dzisiejsza, że w ogóle nie mieć jakby planów, co robić z Łukaszenką, w jaki sposób teraz realizować strategię stosunku Białorusi, to jest ogromny błąd, bo jutro to będzie Rosja. Na granicy już jest Rosja, już armia rosyjska jest na terytorium Białorusi, a lada moment będzie terytorium Federacji Rosyjskiej. Pytanie powstaje tylko o tym, czy Putin będzie chciał mieć Białoruś jako członka ONZ-u z flagą i z głosem, czy nie będzie chciał, ale przed wyborami na pewno musi pokazać Rosjanom, że coś osiągnął. I wtedy dla kanclerza Niemiec Scholza 15 lutego 2022 roku, tuż przed rozpoczęciem wojny, powiedział, nie powinni istnieć ani Ukraina, ani Białoruś. I co robimy? I nic nie robimy. Czekamy, kiedy Putin to zrealizuje. Nie, oczywiście to nasza odpowiedzialność. Ja od razu wszystkim widzom powiem, to Białorusini są odpowiedzialni, ale dzisiaj rano wstaję, czytam, 10 osób zostało zatrzymanych w Nowopołocku, 3 naukowców z uniwersytetu. No, każdego dnia są zatrzymani, kolejne wyroki, każdego dnia, rozprawy sądowe. 5 tysięcy więźniów politycznych, 5 tysięcy więźniów, to minimum, a tam niektórzy nawet mówią, że ostatnie 10 tysięcy więźniów. Mamy ponad 11 tysięcy spraw karnych wszczętych, kiedy na przykład w Brześciu jedną sprawą było sądzonych i poszło do więzienia 130 osób w jednej sprawie karnej. Także to niespotykalne na skalę Europy w ostatnich 50 latach represje wykorzystywane w stosunku do narodu białoruskiego. I znów wszyscy piszą tweety. I teraz ostatnia dyskusja w Brukseli. Wprowadzać sankcje w stosunku do Łukaszenki nowe, czy nie wprowadzać? A na przykład jeden kraj mówi Unii Europejskiej, że proponujemy w ogóle zniesienia sankcji na sól potasowy, na nawozy potasowe, na większą, na potężniejszą spółkę państwową, z którą Łukaszenka zarabia. Zarabia nielegalne miliardy dolarów. I dlaczego? Dlatego, że głód jest w świecie. No to po pierwsze jest nieprawda. ONZ powiedział, że nie ma wzrostu cen na produkty spożywcze, jeżeli mówimy oczywiście o dolarach czy tam o euro. Po drugie, nasze nawozy nigdy nie byli sprzedawane w Afryce. A po trzecie, spółka państwowa Białoruskali finansuje deportację, nielegalne przemieszczenie dzieci z Ukrainy. I to jest zbrodnie wojenne. Ale niektóre nasze partnerzy mówią, no znieśmy sankcje, dajmy możliwość Łukaszence zarobić. Zarobić na co? Na amunicję, na trenowanie armii wojska rosyjskiego, na budowę nowych zakładów karnych, na tortury, na represje, kiedy nasi więźnie polityczni już zaczynają umierać w więzieniach.
Jestem ciekawy pana zdania na temat tego, co się stanie i z Białorusią, i z Rosją, zakładając, że taki najlepszy scenariusz, że za rok Ukraińcy odbiją przynajmniej większą część Donbasu i Krym. Co się pana zdaniem stanie w Mińsku i w Moskwie wtedy?
No, oczywiście dla nas jest to szansa i dlatego my staramy się w każdy sposób pomóc Ukrainie zwyciężyć w tej wojnie i nasi ochotnicy walczą i diaspora środki finansowe przekazuje, kupują drony, samochody. Na ile jesteśmy w stanie, pomagamy Ukrainie. Sytuacja, kiedy Ukraina zwycięża, stwarza dla nas możliwości zmian na terytorium Białorusi, wewnątrz Białorusi. To jest po pierwsze motywacja dla społeczeństwa białoruskiego, ale jeżeli Putin w tej sytuacji będzie słaby, że nie będzie mógł zarządzać efektywnie armią, to znaczy nie będzie w stanie na przykład wysłać większą grupą armii rosyjskiej na terytorium Białorusi, żeby spacyfikować protesty białoruskie czy zryw białoruski w tej sytuacji, to dla nas jest szansa. Jeżeli zwycięstwo Ukrainy nie oznacza klęskę czy problemy w Moskwie polityczne, to wtedy jest też ciężka sytuacja, dlatego że telefon Łukaszenki do Putina i Putin wyśle armię na terytorium Białorusi i spacyfikuje Białorusinów. Także no niestety jest to skomplikowane. To jest realność, jestem pragmatykiem, zdajemy sobie z tego sprawę, przygotowujemy swój plan działań na tą sytuację, czy on będzie efektywny, zobaczymy, ale plan mamy.